Dyrektywa została przyjęta z tych względów, że wciąż na rynku obserwujemy fakt, iż kobiety wykonujące podobne prace do mężczyzn, porównywalne prace zarabiają stosunkowo mniejsze wynagrodzenie od ich współpracowników, kolegów z pracy. I, i cel dyrektywy, czyli to wyrównanie wynagrodzeń, on będzie realizowany poprzez zwiększenie środków, które wpłyną na większą przejrzystość i jawność wynagrodzeń. I tutaj pojawia się kolejna kwestia, którą musimy mieć na uwadze, czyli pewne wyzwania po stronie pracodawców, którzy zgadzając się z celem wyrównywania wynagrodzeń, będą musieli jednak sprostać pewnym wymaganiom, które stawia dyrektywa. Tematami, które omawialiśmy, były kwestie wpływu dyrektywy na struktury wynagrodzeń, ponieważ pracodawcy będą musieli zwartościować tak naprawdę stanowiska pracy, żeby ocenić, czy mamy do czynienia z porównywalnymi stanowiskami pracy, pracami o tej samej wartości. Będą musieli też odnieść, uwzględnić nową tak naprawdę definicję wynagrodzenia wynikającą z dyrektywy, która obejmuje nie tylko wynagrodzenie w potocznym rozumieniu dzisiejszym w Polsce, ale również inne świadczenia, które są związane z wykonywaniem pracy, wynikające ze stosunku pracy, takie jak świadczenia z tytułu podróży służbowej, nagrody, różnego rodzaju dodatki związane z przejazdami do i z powrotami do, <clears throat> z pracy, kwestiami związanymi na przykład, nie wiem, z kartami benefitowymi i tak dalej. Ta dyrektywa, wzmacniając tak naprawdę jawność, przejrzystość wynagrodzeń, zobowiązuje pracodawców po pierwsze do udostępniania informacji o wynagrodzeniu na etapie już rekrutacji, czy to w ogłoszeniu o pracę, czy też w, <clears throat> w ramach prowadzonych rozmów rekrutacyjnych, ale z takim wyprzedzeniem, żeby kandydat mógł się przygotować do e, następujących e, za chwilę negocjacji dotyczących zatrudnienia w danym podmiocie. Ponadto w trakcie zatrudnienia i pracownicy, i upoważnieni przez nich przedstawiciele pracowników będą mogli zadawać pytania o to, jak wyglądają wynagrodzenia w, poszczególn- w przypadku poszczególnych kategorii pracowników, oczywiście podawane w sposób uśredniony, ale w taki sposób, żeby pracownicy mieli i posiadali wiedzę na temat tego, jak ich wynagrodzenie kształtuje się na tle właśnie porównywalnych koleżanek czy kolegów.